Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Gdy Syn Człowieczy przyjdzie w swej chwale, a z nim wszyscy aniołowie, wtedy zasiądzie na swoim tronie pełnym chwały i zgromadzą się przed nim wszystkie narody, a on oddzieli jednych ludzi od drugich, jak pasterz oddziela owce od kozłów. Owce postawi po prawej stronie, a kozły po swojej lewej stronie. Wtedy odezwie się król do tych po prawej stronie: pójdźcie błogosławieni u Ojca mojego, weźcie w posiadanie królestwo przygotowane dla was od założenia świata, bo byłem głodny, a daliście mi jeść, byłem spragniony, a daliście mi pić, byłem przybyszem, a przyjęliście mnie, byłem nagi, a przyodzialiście mnie, byłem chory, a odwiedziliście mnie, byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Wówczas zapytają sprawiedliwi: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym i nakarmiliśmy Ciebie, albo spragnionym i daliśmy Ci pić? Kiedy widzieliśmy Cię przybyszem i przyjęliśmy Cię, lub nagim i przyodzialiśmy Cię? Kiedy widzieliśmy Cię chorym lub w więzieniu i przyszliśmy do Ciebie? A król im odpowie: Zaprawdę powiadam wam, wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Wtedy odezwie się do tych po lewej stronie: Idźcie precz ode mnie, przeklęci, w ogień wieczny, przygotowany diabłu i jego aniołom, bo byłem głodny, a nie daliście mi jeść, byłem spragniony, a nie daliście mi pić, byłem przybyszem, a nie przyjęliście mnie, byłem nagi, a nie przyodzialiście mnie. Byłem chory i w więzieniu, a nie odwiedziliście mnie. Wówczas zapytają i ci: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym albo spragnionym, albo przybyszem, albo nagim, kiedy chorym, albo w więzieniu, a nie usłużyliśmy Tobie? Wtedy odpowie im: Zaprawdę powiadam wam, wszystko, czego nie uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, tego i mnie nie uczyniliście. I pójdą ci na wieczną karę, sprawiedliwi zaś do życia wiecznego. Oto słowo Pańskie. Jest taka rzecz, która łączy zarówno tych, którzy idą na wieczną karę, jak i tych, którzy idą do życia wiecznego. Obydwie grupy ludzi nie dostrzegły Pana. Zarówno jedni, jak i drudzy pytają, kiedy widzieliśmy? Przecież nie widzieliśmy Ciebie ani głodnym, ani spragnionym, a jednak to ci pierwsi będą się cieszyć niebem, bo mimo tego, że nie widzieli Pana Jezusa, Boga, to ratunkiem stało się dla nich życie pełne uczynków miłosierdzia. Widzisz więc, że według Jezusa ten w życiu odnosi sukces, kto czyni dobro dla drugiego. Jakąś motywacją dla nas ma się dzisiaj stać to, że Pan Bóg utożsamia się właśnie z najmniejszymi, więc uczynienie czegokolwiek właśnie temu, kto doznał krzywdy w swoim życiu, będzie uczynieniem czegoś dobrego dla Boga. Jest jakimś więc wezwaniem na dzień dzisiejszy uczynić coś dobrego dla Pana właśnie w tych biednych, strapionych, smutnych, ponieważ jednak łatwo jest nam wrzucić tą przysłowiową piątkę do puszki i mieć z głowy to, że pomagam właśnie biednym. Łatwo jest nam nawet kupić komuś jakieś jedzenie, jakąś bułkę nawet, tylko dlatego, żeby się pozbyć kogoś, kto jest dla nas kłopotliwy. To trzeba, moi drodzy, podjąć dzisiaj właśnie taką pomoc dla, dla kogoś potrzebującego, ale tak, żeby mnie to coś kosztowało i bynajmniej nie myślę tutaj o pieniądzach. Trzeba, trze, o pieniądzach. Trzeba, żeby ta ofiara kosztowała mnie właśnie nie tylko czasu i pieniędzy, ale żeby kosztowała mnie pozbawienie mnie czegoś, co jest, powiedziałbym, najtrudniej nam się, czegoś, czego najtrudniej nam się pozbyć, mianowicie takiego komfortu, że skoro już zrobiłem coś dobrego, to jestem usprawiedliwiony. Dzisiaj wybrałem takie hasło na dzień dzisiejszy. Zmiana może być przerażająca, ale wiesz, co jest jeszcze straszniejsze? Pozwolić, żeby strach powstrzymał cię przed wzrostem, rozwojem i postępem. I wyzwanie, moi drodzy, które idzie jak gdyby za tym hasłem, to to, abyśmy dzisiaj pomogli rzeczywiście potrzebującemu, ale w sposób, który będzie najmniej komfortowy dla nas samych. I nie róbmy tego w taki sposób, aby siebie jakoś poniżyć, ale żebyśmy stracili rzeczywiście ten, ten taki komfort, to nasze takie bezpieczeństwo, że zrobię coś na odległość. Bo wracajmy do tego hasła właśnie, niech strach nas nie powstrzymuje, bo, bo, bo tak naprawdę taki czyn będzie powodował i nasz wzrost, i nasz rozwój, i nasz postęp.
Wzruszył się suchy piach, gdyby mógł, zalałby się łzami. Serce placu wbito studnie z granitowymi murami. Taka piękna, ale nie ma w sobie wody. Pusta studnia, monument zbudowany.